Ja jestem druidem, potrafię nie robić podję, magiczne nie zaklęcia. Utevores Nitro, jesteś na linii. Słuchamy. No siema, no nie wiem, wy do mnie zadzwoniliście. Do, a to Fejm musiał pytań. zadzwonić. Przysłuchujesz się tutaj, co pan Jacek, po, Jacek powiedział? samo no, sobie ciekawsze do słuchania niż Jacek Murański. Yy, to może wprost, jakby mamy pierwszy, nie wiem czy to pierwszy raz możliwość, żebyście się skonfrontowali. To powtórz swoje zarzuty do Nitro Zdeniaka, tak żeby on mógł odpowiedzieć to musiałbym puszczać jeszcze raz te, te materiały, które, no, nie chcę tutaj widza zanudzać, dobra, ty nas... Chodzi o to, że tam mówiłeś, że właśnie mieszkasz w Breslau i że na, na Donate'a, czy co sądzisz o tym, gdyby chyba wojska rosyjskie wkroczyły do Polski, to powiedziałeś, oby tak. Aha, czyli Jacek Murański kolejny raz posłużył się jakimś wyrywkiem dwusekundowym, czy trwało to chociaż dłużej? No, z pięciu. No właśnie, no właśnie, czyli kolejny raz, no, ogólnie tak. To moje stanowisko jest takie, że może w czas, który tam Jacek Murański poświęca na wizji, żeby wytłumaczył, co zrobił dla Ukraińców podczas tej wojny, poza zdobywaniem atencji na konferencjach. Nie wiem, może pojechał pomóc, może zebrał jakąś paczkę. A to jest ciekawe, bo podobno szalony i... reporter tam dużo pomaga, mimo wszystko, że odwalił tą akcję. Podobno. Ale to nawet nie o to chodzi, bo Jacek Murański to jest osoba, która yy, codziennie sobie mordę wyciera. Ale ludziom, słyszę roztrzęsiony którzy... głosik. To no, bardzo powiem. bardzo dobrze, czyli wrażenie wywarło, nie, więc nie, to... udawaj, nie udawaj, chłopcze, że nie słuchałeś, bo przysłuchiwałeś nie się muszę, z ogromnym nie, chłopcze, zainteresowaniem. Ale słyszę kru. rozczęsiony, mocno, mocno tam, pieluszki pewnie są już założone, mocno roztrzęsiony głosik. E, i Trochę inaczej cię widziałem na tych streamach. Tam jesteś taki apodyktyczny, Wiesz, tak to, rządzisz, to powiem... tam tak Dobra, wyzywasz. Tutaj masz mocno rozdygotany głosik. No dobrze, to pozwólmy, żeby nie to się wytłumaczył. No w przeciwieństwie do ciebie do nas kompromitować rodzinę na żywo. Ty ja w, w kompromitować. Dobra, konkretnie, y, użyłeś takiego sformułowania ja nie bez powodu, bo ja, ja jestem cierpliwy jak sam co wielokrotnie podkreślam. Kurwa, y, ty, ty, jesteś, ty się pochwaliłeś, ty, ty się pochwaliłeś, że zarabiasz 80 tysięcy na YouTubie miesięcznie. Dookoła. Więc teraz tak, y, bo oczywiście, oczywiście, że to jest bardzo ważna informacja w kontekście tego co cię czeka, bo ja też zapowiedziałem, że po tym twoim materiale, który, który, na mię, u, który na mnie opublikowałeś, ale to jest kwestia biznesowa, bo to się moi wspólnicy o to upomnieli. Okay. E, powiedzia, powiedziałeś, konkretnie cytuję, i to nieważne, czy to ma 5 sekund, czy 10: e, Murański wobec milionów swoich widzów Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Na to zareagowałem nie, nie tyle ja, co moi wspólnicy. I e, niejako zobligowali mnie do tego, aby to jest sprawę upublicznić. Więc powiem, ja odpowiedziałem i teraz powtarzam Ci to jeszcze raz. Masz trzy wyjścia. Albo ujawnisz, e, o, jaki, o jakie posądzasz mnie niegodziwości, konkretnie, albo przeprosisz, albo zapłacisz. Nie ma, nie ma czwartego wyjścia. Więc konkretnie, kogo miałeś wyjście... na myśli, mu, mówiąc, że Murański oddaj ludziom pieniądze w Wrocławiu? Twój syn Mateusz Murański, w momencie, kiedy mieszkał we Wrocławiu i prowadziła go pewna osoba, o której ty też kiedyś byłeś na wlewach, nie rozliczył się z nim. W w lewe, te kroplówki? Tak. Słuchaj, po pierwsze, mówiłeś to o Jacku Murańskim. No, ale właśnie e, powiedział, że ty bo, też bo, podobno korzystałeś z tego. I ja korzystałem... No tak powiedział, z jakiś, że Mateusz korzystał że ty też tam podobno. Nie, w ogóle to jest jakaś bzdura. W tej chwili chłopak coś tutaj, coś tutaj podrzuca. O wlewach mówisz, nadajesz... Po, po pierwsze, jest to nieprawda, co do zasady, żeby było jasne. E, konkret. Konkret. I to będziesz miał okazję to wyja wyjaśnić, bo to są poważne sprawy, które rzutują też na e, sytuację e, firmy, gdzie jestem zaangażowany. Więc będziesz miał to okazję wyjaśnić. Dobrze zarabiasz to, bardzo dobrze. To, to jest bardzo dobra wiadomość. Więc po pierwsze, chłopcze, po pierwsze, chłopcze, po pierwsze, chłopcze, kłamiesz. Jeszcze raz jakąś, teraz jakiś banał przypisujesz do bardzo poważnych zarzutów dla pani ja nic nie słyszę. Po pierwsze kłamiesz, po drugie, do bardzo poważnych zarzutów upublicznionych w milionach. Kocłon, jak, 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 jakiegoś badalnego, tak, którego... nieprawdziwego nie, nie, o, zresztą nie, nie przykładu nie używasz. Tak do e, po, drugi, po trzecie w końcu e, mówiłeś o Jacku murańskim. Więc też Jacek murański, e, pomijając to, że ten pierwszy, pierwszy, pierwszy wątek nie... jest nieprawdziwy. Jacek murański też komuś nie zapłacił czegoś we Wrocławiu? Ogólnie stary, tak mocno krzyczysz, kurwa, że nawet nie rozumiem. Po staraj. Postaraj się Ty wszystko panować. rozumiesz. Dobra, ja będę, to ma... wiergiej. Ja, wiergiej. ja będę. Ja będę dumał jakiś Adera na DHD ma... Jacek wiergiej. pyta, czy to jeśli chodzi o te wlewy, to tylko Mateusz twierdzi, że nie zapłacił, czy Jacek też nie zapłacił temu chłopowi od wlewów? A to chyba oni powinni wiedzieć, komu nie zapłacili. Wiem, że jest dług. Dwóch, tak? Dług jest. A, dług, jest dług. dług. <laughs> no że macie dług. Brednia, roku. no brednia kompletnie. brednia. Dobra, a teraz jak powiedział, żebyś e, nie nazywał go chłopcem. Bo to, to jest dorosły chłop, ma już dzieci, e, jest zaręczony. E, dlaczego nazywasz go chłopcem? Bo chłopcem to jest, tak wiesz. To jest taki e... rozdygotany chłopiec w takich krótkich spodenkach, rozdygotany przez, emocjonalnie, przez nad, nad, pod tym swoim komputerem. Tam, tam się puszy, tam wezywa, tam życzy, właśnie, tam należytych swoich rozmówców. Jednemu ale teraz będzie Jednemu teraz będzie gwałcił matkę, Ale ja momentu. mówię o konkretach, ja mówię o faktach. E, Kogo, kogo ja lżę? Ja, Mówi, ja mówię o konkretach. A na żywo to jest taka rozdygotana galaretka, tam pampersy wystają, w tej chwili też słyszę głosik mocno rozedrgany. Słabiutki jesteś, chłopczyku, bardzo słabiutki jesteś. Ja powiem ci więcej, ja, ja powiem ci więcej, ja powiem ci więcej, Siergiej, Siergiej. ciebie już nie ma. Czy to groźba? Biznesowo Ciebie już nie ma, no ale chociaż w sumie Ci dobrze życzę, bo e, upubliczniłeś te zarobki 80... W Polsce ro, e, ruski agent wpływu zarabia 80 tysięcy dolarów na tej naiwnej młodzieży. nie, w ale Poczekaj, nie Ty chcesz go pozwać, się. chcesz go pozwać o to, że e, e, powiedział, że Twój syn e, ma Nie, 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 nie ma powiedział, że mój syn, powiedział Jacek Murański, powie rzucił takie... No dobrze, to twierdzisz... Jacek Murański oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Okej, okay, to twierdzisz, ale to, ale że to, ale ten Murański pozew będzie wychwałeś... na taką sumę, że on go puści z torbami Biznesowo już nie będzie istniał? Będzie uzasadniony oczywiście. Ja, Czyli uzasadnione, się, uzasadnione, ja że, przez to, że, że Będzie uzasadniony. Że przez tak. to, że tak powiedział, że masz Konkretne długi, straty to ty potraciłeś podanie... tysiące, setki tysięcy. Straty, tak, zweryfikowane do straty na wizerunku e, firmy, gdzie jestem wspólnikiem. Tak. To już przestań się wydzierać? No? Można dojść do głosu? Tak. Bo to, jest właśnie, bo to jest właśnie taka taktyka, kurwa, twoja, że za każdym razem głośniej, kurwa, mocniej, więcej. I Ale fakty, jak, fakty głupcze. Fakty, fakty, fakty. No to fakty są takie, kurwa, że od trzech miesięcy tym straszysz i nic nie robisz. Bo ty jesteś kurwa z tendaperem, jesteś łysem, kurwa z tendaperem. Masz to go 60 lat? Masz 60 lat, kurwa, i jedyne co osiągnęłeś to krzyżenie, kurwa, na kajdżach i na konferencjach swojego mamy. Nie jest to dobre dla kampanii, że w programie na żywo takie są oskarżnia, że jesteś ma... stand-uperem, a chciałbyś zostać prezydentem. Yy, yy, więc po pierwsze, yy, po pierwsze, przygotuj się lepiej, jeżeli o kimś rozmawiasz, bo ty masz lat 28, ja mam 52, więc do 60. To przygotuj się lepiej, bo mam, mam lat 27, kurwa. Do, do 60 mi jeszcze trochę brakuje. No ale tak jest mniejsza różnica jest między 60 a 52, między 27 no dobra, do a 28. Rzeczy, do rzeczy, Jacek. No i do rzeczy, no jakie to zarzuty się pojawiły? No, no, usy, no że tam macie jakieś długi, no Nitro nie twierdzi, że są jakieś tam. No ale ty, no, ty twierdzisz nie, nie, bzdura, no to wiesz, ja ja twierdzę Wardęga, Kurwa, że wardenga, a, Wardęga, w męsie, a, męsie, ja, chwilę, a ja, dobrze można by sformułować zarzut jakiś obrzydliwy, że wardenga kogoś wczoraj okradł. No czy dobra, to jest rozumiem. polega na prawdzie? No nie, no, no chłopak bredzi, nitro a co sądzisz o tym, że Jacek A co do zasady mówił, że 6 miesięcy czeka, to jeszcze trochę poczekasz, chłopcze, to się musi wszystko, odstać. Kurwa, Tań, tańcumi, tańc chłopcze, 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 zamknij buzię. I nie pomagaj sobie to, bo ciągle te przecinki, używasz KKK, bo masz wiem, że masz ciężko. Język polski to jest tobie, dla ciebie nowy język. To nie jest twój język, to nie jest twój e, język narodowy. Więc rozumiem, że mówi, że masz, nie masz takiej biegłości mówi, w języku polskiego tak? ale co do zasady, tańcula czeka już pół roku. Tak działają polskie sądy i to się musi odstać. Musimy też odpowiednio uzasadnić e, w tym pozwie, ale bardzo dobrą informacją jest, na co zwrócili mi uwagę moi wspólnicy, że chłopak ma bardzo poważne źródła dochodów. Otóż ten, e, ten, okay, ten, ro... ten, Dobra. ten ta ruska onuca zarabia na polskich dzieciach. Okay, no 80 momencie, tysięcy władzy władzy chciałbym, ch chciałbym to wyjaśnić, bo tak, e, Okej, okay, rozumiem, że pozywasz nitrozyniaka. Teraz chciałbym wyjaśnić, bo nazywasz go, że on ma w ogóle pochodzenie, że on nie jest Polakiem. Rozmawiałem o tym z nitrozyniakiem. Nitrozyniak twierdzi, że to jest jakieś w ogóle wymyślone. No, nie, no ja, ja się posłużę dowodami, sam ich dostarczył. Znaczy twierdzisz, że. Bo, bo... Dostarczył ich sam chwalił, Mam tutaj te, do, te dowody, pokażę Ci też, bo już nie chcę. Okay, na jakiej tu... podstawie twierdzisz, że to nie jest Polak? Ponieważ sam się pochwalił swoim rosyjsko-niemieckim pochodzeniem. Babcia, jak stwierdził, jest z pochodzenia -babcia. Rosjanką. Babcia, -babcia jest, no, -babcia. jest z pochodzenia Rosjanką, a dziadek Niemcem. No to są jego, to są jego słowa. Bo była mowa tam na jednym od, pytanie od widza. I na tej postawie twierdzisz, że to jest... Jak Rosyjska ziemię? Podstawie... Twierdzi. Ja, te... ja powtarzam po nim. Dobra, ale przestaniesz krzyczeć teraz czy nie? Chłopcze, mów. A obecne ziemi Polski, do kogo należały przed I wojną światową? Ziemie polskie, chłopcze, teraz nie próbuj wybrnąć, powiedziałeś wprost. No nie, nie, nie próbuj wybrnąć, tylko... Niemco, Żaden Polak przed wojną, przed I Wojną Światową nie powiedziałby, by żyjąc pod zaborem niemieckim, że jest Niemcem, a Polak żyjący pod zaborem rosyjskim nie brni w absurd, chłopcze. A Polak a żyjący właśnie, pod zaborem nie rosyjskim byliście, nie, nie, byliście, nie to... powiedziałby, że jest, jest Rosjaninem. No, nie brni... jesteś, swoje... a, jesteś, swoje... jesteś infantylnym swoje... ignorantem, nie, br... Nie, br... Nie, br... Nie, brni... nie brni w absurd. A ty jesteś nie obraż tego tym absurdem. Czpelem, nie ograsz tego no dobra, aktywem. ale nawet jeżeli ma jakieś w rodzinie obcokrajowców. Czy to, to... Nie ma nic złego? Tylko te, to Ty nie go nazywasz co do rosyjskim agentem. Nie! Ja go nazywam rosyjskim agentem po tym, okazji, co powiedział. Nazwałeś, nazwałeś w, dniu ataku, w dniu ataku Rosji na Ukrainę, na pytanie widza, czy to dojdzie do Polski, czy ten atak rosyjski odpowiada: oby tak. Nie ma I niczego trafia... złego, że ktoś ma babcię Rosjankę, a dziadka nie ma No niebca. dobrze, to dajmy nie się mu teraz wytłumaczyć. Ale to wiele tłumaczy, Dobra, okay. jeżeli typ o pochodzeniu niemieckim mówi, że. Dajmy mu sobie radę z Bresla, bo polaczki powstrzał, powstrzał. mają przed nim taką. Dajmy sobie radę z Bresla. To wiele tłumaczy. W tym kontekście. Tak, jest zarzut. Chłopczym mówi. Nie mnie chłopcze, to po pierwsze. Chłopczym mówi. Nie mówię teraz jak mance, tak? ci argumentów jak mance. Niczego mi nie brakuje. Niczego mi nie brakuje. Ja teraz nie trocę jaką odpowiedź. Więc jakbyś był, jak był... Ty masz problem na Ja Jacek, Tobie się nie da przerywać. Więc, bo tam, ty tak. chyba, chyba się tam często przechadzać po parku południowym, bo coś tam... nie możesz zmazać tego, co tam ci zostało po ptakach na twarzy. To teraz dajesz argumentu, że ma znamie na twarzy? Ja? ja? No właśnie takie jest Jacek Murański. Pomówić odnośnie pochodzenia. Yy, no ale chuj, on jest łysym kwelem, kurwa. Też i ma mordę jak kartofel, jak już chcemy tutaj, jak już te, teraz fizyczności obrażać. Sorry, coś, Administration. Mam do ciebie pytanie. Jak tam... mam do ciebie też bredzisz, pytanie. Bredzisz, chłopcze, bredzisz. Ale dobrze, daj mu odpowiedzieć. Mam do ciebie pytanie, bo Jacek tutaj zadeklarował, że w 2030 roku i mówi, że mówi to śmiertelnie poważnie, będzie kandydował na prezydenta. Co ty o tym sądzisz? Sądzę o tym, że Jacek Urański nawet nie wie, że w 2030 roku nie będzie wyborów na prezydenta. Więc oba... Na tyle poważnie biorę go Dokładnie kandydatów. będą. No, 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 jak, mam, jak mam traktować poważnie gościa, który twierdzi, że używa jakiegoś argumentu, a to jest brednia. No. Ta kadencja kończy się w roku 25. Kolejne wybory, lekko licząc. Więc informuję Cię, w Polsce kadencja, kadencja przeciwieństwa do parlamentarnej trwa prezydencka 5, 5 lat, lat. Teraz wybory będą w 25. Nitro. 25 plus 5 to jest? Halo? Okay. Ile? A to, a to, akurat, nie, to, akurat, to akurat muszę przyznać, trochę się Majtnąłem. Majtnąłeś się bo znaczy, jesteś majtkiem, jeszcze, No to się, jedyna... się majtnąłeś. Stary, ma... Jeszcze pod pampersy, więc majtnąłeś raz, kiedy, się, no. To jest jedyny raz, kiedy będziesz miał rację podczas tej dyskusji, więc możesz sobie sobie zbić. Ale kto wie, może no. będą jakieś przyspieszone. Nikt nie wie, jak to A będzie. To... Oczywiście to nie jest Nie, mój, rzeczy, moja nie moja to, to raczej, jest, raczej, raczej wyborów Nie, to Nie, to Nie, przyspieszają. Przeciwnie się Nie, to Nie, to Nie, nie. Jeszcze ja masz coś nie do powiedzenia, nie ojca, wyzywasz matkę, siostrę, babcię... A ja mam Ale... pytanie, bo miało dziewczyna. dojść do waszej konfrontacji, mhm. była umówiona jakaś przed walką nitrozyniaka. Czemu do tej konfrontacji nie doszło? Bo przyszedł Jacek Murański dzień przed walką, a następny dzień, yy, czyli w dniu, kiedy odbywała się walka, yy, no i akurat nie byłem w stanie, żeby chodzić i jakiś wywiadów udzielać ludziom, kurwa, odlepionym. Jest to chyba w miarę zrozumiałe, nie? Że w, w Fight the się. No to za to dzisiaj, dzisiaj się za to, Siergiej, ładnie wyświetliłeś. Także, chłopcze, dziękujemy Ci. Ale, ale wiesz co, będziesz tutaj, będziesz tutaj za każdym razem, będziesz za, za każdym razem nie pomawiał odnośnie jakobym bym był Rosjanem. Dobrze wiesz, jakie to. Rosjaninem. Jest, jest, oku... I to I to nie pomawiam, tylko to są twoje słowa. Ja używam jako argumentu jest, twoich jest własnych i... słów. Ty się tym chwaliłeś. I w kontekście tego, że życzysz Polsce Kurwa, rosyjskiej się. okupacji się, i jednocześnie mieszkając we Wrocławiu, mówisz o tym mieście Breslau i twierdzisz, że Polaczki się mają niemieckiemu panu kłaniać, to wiele tłumaczy. To tylko tyle i aż tyle. To bardzo dużo mówi o tobie. Tyle. Już? Skończyłeś? Dla każdego średnio inteligentnego widza tak, tak. ten przekaz jest oczywisty. No. Właśnie dla każdego średnio inteligentnego widza w momencie, kiedy Rosja napada na Ukrainę, a ty chodzisz i kurwa jak mantrę powtarzasz, że moja matka jest Rosjanką, babcia kurwa... Babcia, mnie, babcia sam się budujesz, nie powtarzam, budujesz, kurwa, powtarzam po tobie, kiery, kurwa, budujesz, powtarzam, powtarzam jest, tak, twój kurwa, przekaz. Trafie, chłopcze, chłopcze, zaraz kłamię i nie mogę, muszę to sprostować. Nie, po, nie, po, nie powtarzam jak mantry, tylko chłopcze, powtarzam po tobie. Siergiej, po tobie powtarzam. Nie, no, idiota, kurwa. Jesteś kurwa łysym idiotem. W wieku 50 lat zamiast kurwa bawić się z wnuczkiem, to ty chodzisz, kurwa, po programach i wyzywasz, kurwa, 20-latków. Chciałbym Ci pogratulować, jesteś naprawdę ja kurwa... Ja stwierdzam byli... fakty, nie wyzywam. Stwierdzam fakty. No, masz już bliżej niż dalej, więc kurwa, no, winszuję temu, jak spożywasz swoje ofiary. To wyjdź na trzeciego jeszcze. po reporterze wow. i po tańculi, to zobaczymy, czy mam bliżej niż, niż dalej, bo jesteś ode mnie o, ile tam? 27 bo lat wiesz... młodszy. Czy 20, byłeś w stanie trzecią trzeci, walkę to drugiego tego, swoje tego szczura marzenie. Tego szczura? No ale, Z po rękami. ale to oczywiście na trzeciego niech wychodzi. To, to, to zobaczymy kto ma bliżej niż dalej. Ej. maulacik w krótkich spodenkach. To zobaczymy kto ma bliżej niż dalej. No. Na zmęczonego podwójną walkę. Wychodzisz? To jest moja ale Ale wychodzisz? Ej. Nie stać Chłopcie, Wychodzisz? Na zmęczonego, na to. jak to mówisz, starego, starego dziada i tak dalej, który ma bliżej niż dalej. Wychodzisz na trzeciego? Powiem ci tak, jesteś kurwa, mnie wartą atencji, więc to jest chyba ostatni raz, kiedy w życiu rozmawiałem. I nie próbuj do mnie podchodzić w życiu realnym, bo gdzieś się przetniemy. No dobrze, myślę, że na tym zakończymy, jeśli chodzi o rozwój. Dzięki Nitro, y że odebrałeś od fejmu. No, się. Odebrał ode mnie, bo chciał sobie ze mną porozmawiać, tylko mu nie wyszło. No dobrze, ale czy uważasz, że taka pyskówka, e, gdzie...